Czuję, że czerwiec będzie dla nas radosny, mówił przed meczem Robert Olbiński, trener Rakowa. Dla częstochowskiej drużyny mecz z Orłem Ząbkowice Śląskie miał być kolejnym krokiem w stronę upragnionego celu, w stronę awansu na zaplecze Ekstraklasy. Spotkanie poprzedziła minuta ciszy poświęcona pamięci Jana Basińskiego, legendy Rakowa, który zmarł w styczniu tego roku. W pierwszej jedenastce częstochowskiej drużyny zobaczyliśmy jednego nowego zawodnika, był nim sprowadzony z Ruchu Chorzów, wypożyczony, wypożyczony do czerwca tego roku Tomasz Foszmańczyk. Trener Olbiński zdecydował, że pozostali trzej nowi zawodnicy, Przemysław Korytkowski, Bartłomiej Grala i Rafał Stefański, ten mecz rozpoczną na ławce rezerwowych. Trzeba także powiedzieć, że Raków zaczął bardzo szybko z dużym impetem i już po czterech minutach powinien wyjść na prowadzenie. Piłkę na prawej stronie dostał właśnie Foszmańczyk, wpadł w pole karne, gdzie został powalony przez Karola Buchle, bramkarza Orła. Sędzia chwilę się wahał, spojrzał jednak na asystenta i wskazał na jedenasty metr. Za chwilę zobaczymy w powtórce, że karny był ewidentny. Buchla minął się z piłką, trafił prosto w nogi prawego pomocnika częstochowskiej drużyny. Piłkę na jedenastym metrze zdecydował się ustawić Bartosz Gliński. Gliński kontra Buchla. I Karol Buchla wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. Po tym rzucie karnym bardzo na Glińskiego zdenerwował się Grzegorz Skwara. O co?
Ja chciałem, żeby uderzał Piotr Trepka, jest doświadczony, strzelał karne i mówi, że się podejmie tej roli, a nagle Bartek wziął piłkę i wszystko jakoś legło w gruzach i miałem o to pretensje, że nie oddał Trepce.
Już jednak dwie minuty później Raków miał kolejną szansę na objęcie prowadzenia. Za chwilę Grzegorz Skwara zagra na prawą stronę do Damiana Sołtysika, a ten kropnie z pierwszej piłki. Niewiele brakło, trzeba przyznać. Chwilę później kolejne uderzenie zawodników Rakowa z daleka i kolejne uderzenie niecelne. Tym razem Tomasz Foszmańczyk. Najlepszą sytuację jednak częstochowianie zmarnowali w trzydziestej minucie. Skwara zagrał do Sołtysika, ten wyszedł sam na sam z Buchlą i strzelił bardzo nieporadnie. Obserwujący mecz z trybun Mariusz Przybylski powiedział zapewne do swojej towarzyszki: ja bym to strzelił. Coraz bardziej niecierpliwili się kibice Rakowa, tymczasem coraz ciekawsze rzeczy zaczęła robić częstochowska defensywa. Przed nami ciekawa rzecz numer jeden. Lenartowski zagrywa do Grzegorza Cyrulińskiego. I uwaga, wiele nie brakowało. I teraz ciekawa rzecz numer dwa. Paweł Kowalczyk asystuje Arturowi Monasterskiemu. Niewiele brakło po raz kolejny. W przerwie niemal dwa tysiące widzów zastanawiało się, czy zobaczą jeszcze tego dnia jakąkolwiek bramkę. Szansa na to przyszła już dwie minuty po rozpoczęciu drugiej połowy. Ładna dwójkowa akcja Skwary i Foszmańczyka. Foszmańczyk wy wykłada piłkę. Sołtysik. I po raz kolejny strzela niecelnie.
Później odpowiedzieli goście. Po rzucie rożnym główkował Norbert Guła, broni Cyruliński, jest tutaj jeszcze Monasterski. Trzeba przyznać, że efektowny strzał, jednak równie efektowny, co niecelny. Kolejna akcja gości i najlepsza ich szansa na zdobycie prowadzenia. Świetne dośrodkowanie na głowę Chęcińskiego, ten jednak główkuje bardzo niecelnie. Mija czterech zawodników drużyny Orła, kończy się na czwartym i jest faul. dwadzieścia metrów od bramki Orła. Piłkę ustawia Miłosz Bielecki i kibice zatęsknili za Rogalskim. Nie tracili jednak wiary najzagorzalsi fani Rakowa i w końcu doczekali się gola swoich pupili. sześćdziesiąta siódma minuta, spójrzmy, Piotr Mastalerz, dalekie zagranie w okolice pola karnego, jest tam Grzegorz Skwara, wychodzi sam na sam i piękny, techniczny strzał nad głową Karola Buchli. I Raków wychodzi na prowadzenie. To siódmy gol Grzegorza Skwary w tych rozgrywkach trzeciej ligi. Co bardziej spostrzegawczy kibice Rakowa dojrzą zapewne uderzające podobieństwo tej bramki do gola, jakiego Grzegorz Skwara strzelił w meczu jesiennym z Pogonią Świebodzin. Jak to się robi?
Powiem szczerze, że w pierwszym momencie chciałem uderzać na siłę, ale później mówię, chyba nie, chyba trzeba lekko spróbować.
Wyszło doświadczenie.
Fajnie, że się udało, bardzo się cieszę.
W siedemdziesiątej szóstej minucie z szansą na kontrę wyszli gracze Orła. Piłkę przejął Marcin Wielgus. Marcin Wielgus i... No właśnie. Kolejna akcja Rakowa, Skwara. Sprytne zagranie do Miłosza Bieleckiego. Miłosz Bielecki po długim rogu. Miłosz Bielecki, jest tam jeszcze Korytkowski. Niewiele brakło Przemysłowi Korytkowskiemu na strzelenie bramki, debiutanckiej bramki w barwach Rakowa. Znowu Korytkowski po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Dwie szanse w przeciągu dwóch minut tego napastnika. Znowu Raków. Przedziera się tutaj Foszmańczyk. Foszmańczyk dośrodkowuje. Jest tutaj Sołtysik. Za lekko, za lekko główkował. I znów Foszmańczyk, Foszmańczyk tym razem płasko. Foszmańczyk, Korytkowski. Oj, będzie się z tego tłumaczył.
Powiedzmy, że brakło troszkę szczęścia, trochę, trochę precyzji. Nie wykończyłem tych akcji, powiedzmy, tak jak powinno być i no i przestrzeliłem po prostu.
No cóż, tak bywa. To już końcówka meczu, jeszcze jedna szansa. Świeżawski główkował prost w ręce Grześka Cyrulińskiego i Raków dociągnął to jednobramkowe prowadzenie do końcowego gwizdka. Wygrał jeden do zera z Orłem. Robert Olbiński mógł odetchnąć z ulgą.
Oczekiwania są ogromne. Stworzyliśmy grupę ludzi, która dąży do tego, natomiast potrzebne jest mimo wszystko trochę szczęścia i tego spokoju. A tego spokoju dzisiaj nie było. Szczęście być może tak, bo mimo wszystko o tą bramkę chyba byliśmy lepsi.
Raków dopisał do swojego konta kolejne trzy oczka, a po meczu najbardziej zadowolony był chyba Tomasz Foszmańczyk.
Dobrze się grało, aczkolwiek no pierwszy mecz jest trudny zawsze, zawsze jest trudny pierwszy mecz, także, także będzie lepiej na pewno. Już było dobrze, ale jeszcze, jeszcze najlepsze przede mną.
Reasumując, częstochowianie przytupnęli na pozycji lidera i oby tak dalej.